Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Bardzo dziękuję, że tutaj jesteście. Ten filmik jest nietypowy. Nie będę w nim wykonywał żadnych misji. Jest to pewnego rodzaju ogłoszenie. Jest nas coraz więcej. Od niedawna na moim kanale jest już ponad czterysta subskrybentów, co bardzo mnie cieszy, bardzo Wam za to dziękuję. Jest mi niezmiernie miło. Liczę na więcej. Coraz częściej pytacie się mnie, czy można ze mną zagrać. No, zazwyczaj albo nie odpowiadam na to pytanie, albo, albo odpowiadam tak, że, no, że, że, że niestety nie można, ponieważ już jest na moim kanale tyle osób, że no, ciężko by było z każdym zagrać. A jeśli wybrałbym, nie wiem, dwie, trzy, cztery osoby, z którymi bym zagrał, a resztę bym nie wybrał, no to ci, z którymi bym nie zagrał, mogliby się na mnie obrazić. Zresztą bardzo słusznie, nie miałbym oczywiście o to żadnych pretensji. No, dlatego wolę z nikim nie grać, no, żeby się nie narazić pozostałej części. No, zagranie ze wszystkimi jest po prostu niemożliwe. Z tego powodu, że jest nas już ponad czterysta, a po drugie, no nie ukrywajmy, większość z Was ma troszkę mniejszy poziom ode, ode mnie. Ja tą grę mam prawie od samego początku, więc udało mi się już wbić, tak jak widzicie w lewym górnym rogu, dziewięćdziesiąty piąty poziom mocy. Oczywiście na pewno część z Was ma o wiele wyższy poziom ode mnie, bo, bo wiem, że są ponad setne poziomy mocy. Natomiast no nie ukrywajmy, że większość z Was, przynajmniej ci, co piszą o, o swoich poziomach, no jesteście w Kamiennym Lesie, w Deskogrodzie. Tam no ja niestety za wiele bym nie zyskał grając, natomiast wy grając na moich mapach, no nie, nie poradzilibyście sobie. No, potworki by was zabijały, nie, nie, były, nie bylibyście w stanie zabić żadnego potworka. Natomiast um, rozwiązanie może być właśnie takie, że po przekroczeniu progu pięciuset widzów um, zrobię jeden dzień właśnie przeznaczony na grę z widzami. Wtedy każdy, niezależnie od tego, jaki ma poziom mocy, będzie mógł ze mną zagrać. Jeszcze dokładnie jak to będzie wyglądało w tym momencie nie jestem w stanie wam powiedzieć, bo sam tego nie wiem. Do pięciuset subskrybentów jeszcze troszkę brakuje, więc mam trochę czasu, żeby się nad tym zastanowić, ale postaram się tak to wszystko zorganizować, że żebym z jak największą ilością chętnych osób zagrał. A tak jak mówię, szczegóły podam później, jak już zostanie przekroczony ten próg, stworzę, nagram kolejny film, w którym wszystko wam wyjaśnię kiedy Kiedy to będzie najprawdopodobniej w weekend, albo sobota, albo niedzielę, żebyśmy wszyscy mieli wolną głowę, wolny czas, żeby nic nas nie pospieszało. Także myślę, że weekend to, to byłby najlepszy pomysł. Natomiast szczegóły będą już w kolejnym filmiku. Po przekroczeniu pięciuset subskrypcji w przeciągu jednego, dwóch dni nagram taki filmik z informacjami i już z konkretną, z konkretnym pomysłem, jak to zorganizujemy. Także dziękuję w tym momencie Wam za uwagę. To jest taka zapowiedź tego, że gra z widzami nadejdzie. Już się nie mogę tego doczekać. Także zapraszam póki co na moje kolejne filmy, a w międzyczasie oczekujemy na pozostałe kilkadziesiąt osób, żeby dobić do pełnej pięćsetki i wtedy rozpoczniemy w podziękowaniu za, za to, że jest już nas tak dużo, że, że polubiliście ten kanał. Chciałbym się też Wam jakoś za to odwdzięczyć i podziękować i, i myślę, że w ten sposób byłby całkiem fajny. Także pozdrawiam, nie przedłużam już tego filmu. Czekamy na kolejny film już zatytułowany konkretnie Gra z widzami i tam osoby chętne dowiedzą się co, jak, gdzie i kiedy. Pozdrawiam, trzymajcie się, dziękuję, że jesteście. Miłego dnia.